Uwaga, uwaga, tu jest ostrzeżenie, ponieważ w niektórych momentach w filmiku może być bardzo głośno. Witam was bardzo serdecznie, moi mili widzowie! A to jest pierwszy odcinek z Ballistic! Długo oczekiwany, chcieliście go, więc zaczynamy! To jest yy, deathmatch, każdy na każdego, będziemy grać snajperem, żeby było zabawniej. I idziemy sobie, za trzy sekundy lecimy na pole bitwy. I co się stanie? Dobra, idziemy, ja już mam ciarki, gdzie oni są, gdzie oni są? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, patrzcie, patrzcie, od tyłu go zejdziemy. Wow! Chicken chick! Wow! Boże. Nie drzyj, nie drzyj się tak, qwerty. Fajnie się gra snajperem, ale trudno, trudno naprawdę. Ale jak na hita się zabija, to jest tak bez celownika, to jest hardkorowo. Czemu gra snajperem? No bo już mówię. O! What, what, fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Koniec rundy zaraz. Dlaczego? Patrzcie, jakie staty mam zarobiste. cztery, pięć. A, no bo grałem wcześniej, testowałem, no to nie mój problem. Nie graj, nie graj, nie graj tą muzyką, nie graj. O, o Boże, Boże. O Boże, Boże! Nie, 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 nie. Zabijemy go, zabijemy go. Zabijemy go! Tutaj pójdzie. Po poszukiwaniu szczęścia tu.
Zez mode on.
Bum! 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 What the fuck? Bum! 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 Jest! What the, co to było? What the, co to było? Bum! Nie! Dlaczego mi to robicie, koledzowie? Yeah, dobra, lecimy! Już było koniec rozgrywki tamtej i jest inny tryb, ale ta sama mapa. Dobra, jedziemy, to jest Capture the Flag, znaczy to jest po prostu, no jak Capture the Flag, y, musimy punkty, y, punkty przytrzymywać jak najdłużej, żeby wygrać. Ja jestem niebieskimi. Tak, dobra, idziemy, musimy czerwonych pykać. Dalej snajperem gram, bo fajnie się gra tym snajperem, tak hardkorowo. O, tak właśnie! No. No, dostał buła łokieć, kołowrotek. Musimy się poskradać i z daleka ich nawalać. Fajnie się snajperem gra, na hita się... Ja właśnie na hita lubię tak zabijać wszystkich. Ale idziemy, idziemy, idziemy. Nie ma opierdzielania się. Czerwoni. Kurde. Jeb! Dostał. Jeb!
Jeb! Jeb! Spierniczamy, spierniczamy stąd. Gram w takim małym okienku, więc dziwnie się gra, ale... Jeb! Jezu! Znowu koniec rozgrywki. Idziemy dalej. Idziemy, tu mamy iść. Tutaj znowu. Ale jak mnie znowu zabiją, to się wnerwię. O fuck, źle zrobiłem. Szyby na... porozbijało. Haha! Fuck, gruby! Jestem gruby! Murzyn i cię skopię! Ło, połamię cię w pół! Jezu, co to było? No, bo myśli, że jest murzynem większym ode mnie. Murzynem większym ode mnie. To jest koksem. No. Fuck! Znowu jakiś taki debil. Baloni. Tak, to już koniec filmiku. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Trzymaj się. Cześć!